Tu Kazimierz, dzień dobry Państwu. Jesteśmy u Gosi i Johna w Ocean Pine. Pine. Tu jest budynek mieszkalny. Takie piękne położenie w lesie. Tam dalej jest golf. No i tutaj jest nowy nabytek Johna. Samochód wojskowy, który okazyjnie kupił. Służył w armii. Przeszedł do T-mobilu. Proszę zobaczyć, jak się pięknie prezentuje. Prawdziwy samochód wojskowy. Przyczepa wojskowa. Jaka firma wyprodukowała, tutaj nie ma podane. Także John ma teraz takie fajne hobby, że sprowadził gdzieś z daleka, przejeżdżał 3 stany, Tennessee, coś tam jeszcze. No i tak to wygląda. A tu z drugiej strony są pola golfowe należące do miasta i do stowarzyszenia golfowego. Pola golfowe profesjonalne, wysokiej jakości były założone najpierw przed założeniem miasta. Jak tu architekci przyjechali, to pierwsze zaplanowali pola golfowe, dopiero potem autostradę naokoło i dopiero później budowano budynki. Także to jest pole numer 16, 18 pól. Jest pełnowymiarowe pole. Tu jest ta nisza, ten zbiornik na piasek. Tutaj jest pięknie oprawione, pięknie utrzymane.
No i dołek, do którego zawodnicy, gracze wrzucają piłeczkę. Tak. I tam jest start. Tam jest pole numer 15. Tam jest pole numer 17. Także to pięknie położone, pięknie utrzymane pole golfowe. To na razie tyle. Pa, pa, bye, bye.